Cześć, ja jestem Kyleq i w dzisiejszym odcinku pokażę wam moją przygodę na świecie hardcore, na którym przeżyłem 50 dni. Żeby wprowadzić jakąś urozmaicenie względem zwykłego Minecrafta, dodałem kilka fajnych datapaków, które wprowadzają m.in. ulepszony generator świata, różne customowe struktury, czy też ulepszony nether. Jako że Bedwarsy znudziły mi się, postanowiłem nagrać coś innego, a jako że tego typu odcinki u innych youtuberów mi się spodobały, postanowiłem sam spróbować nagrać taki odcinek. Samo nagranie odcinka zajęło mi około 15 do 20 godzin, a montaż około 15 godzin. Możecie docenić moją pracę, zostawiając suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę, bo na 200 łapek zabieram się za montowanie kolejnego odcinka z tej serii, a na 300 łapek podam wam tekstur paka, którego używałem na tym odcinku. Oczywiście na moim Discordzie, do którego link macie w opisie. Listę datapaków podam wam w przyszłym odcinku, jak dobijecie tutaj 350 łapek. Po obejrzeniu odcinka dajcie znać, co sądzicie o takim kontencie. Jeszcze na wstępie chciałbym zaznaczyć, że nie potrafię grać zbytnio survivala, gdyż grałem do tej pory głównie minigierki, więc przepraszam, że byłem taki trochę chaotyczny na tym odcinku i przypominam, że jest to mój pierwszy film takiego typu, więc przepraszam za jakieś niedociągnięcia. Możecie dać znać, co poprawić itp. Wszystko mówiłem z głowy, nie miałem napisanego żadnego scenariusza, więc czasami może być to trochę chaotyczne, no i ja już nie przedłużam i zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, no i zapraszam do oglądania. Zacząłem od stworzenia świata. Na początku zebrałem drewno, wydobyłem kamień na narzędzia, zrobiłem sobie kilka podstawowych narzędzi z kobla. Wpadłem w ogóle do jaskini, w której no nic nie widziałem, bo miałem shadery. Ogólnie możecie dać znać, czy wolicie, żebym grał z shaderami, czy nie. Ogarnąłem sobie jedzonko i wypadł mi pierwszy totem. Ogólnie te totemy dodałem po to, żebym ciągle nie ginął. I jest to datapack, w późniejszym czasie go usunąłem jakby co, więc no. Zebrałem żelazo. Tutaj potężną bombę dostałem od zombiaka z łopaty, 2 HP mi zostało. Problemy były, no a tutaj straciłem ten totem, mój pierwszy, więc w pierwszym dniu byłby koniec już tego save'a. Postanowiłem się wykopać, bo nie było sensu dalej siedzieć w tej jaskini. W ogóle zgubiłem tamte moje piecyki, w których przepalałem sobie jedzenie, więc odpuściłem sobie je i przepaliłem w innym miejscu jedzonko. Stworzyłem pierwsze żelazne itemy i poszedłem zabijać rybki. Stworzyłem sobie żelaznego seta, no i poszedłem w przygodę szukać jakiegoś fajnego miejsca. Po drodze zabiłem trochę krów dla jedzonka. Przy tworzeniu portalu taki trochę fail był, bo sobie zalałem lawa pulkę, ale ostatecznie stworzyłem ten portal i działał. Ale w poszukiwaniu Flinta uciekłem od niego, znalazłem kilka creeperów i ostatecznie zapomniałem o tamtym portalu i nie dokończyłem go. Po drodze też spotkałem ul, w którym tak naprawdę nic ciekawego nie było, trochę złota, trochę żelaza, wykopałem to i poszedłem z szukać diamentów na biomie bagiennym, jednak pierwszy wkop nic nie dał. Przespałem się także i tutaj zapamiętajcie tego zombiaka. I tutaj próbując postawić wiaderko z wodą na górze, niestety spadłem i zrobiłem jakimś cudem watera. Inaczej bym po prostu stracił następny totem, zabiłem tego zombiaka, no i wkopałem się w następne miejsce, ale okazało się, że już byłem w nie wkopany wcześniej. Wkopałem się kolejny raz i kolejny raz, niestety to nie zadziałało, ale podczas tej wkopki skopałem się tak nisko, że po prostu mnie przeteleportowało coś. Szybko wyszedłem i wszedłem, żeby mnie to nie zabiło, bo myślałem, że to jest jakiś błąd, ale później okazało się, że to jednak nowy biom. Wróciłem do normalnego świata, chciałem zobaczyć, czy to w ogóle będzie działać. Ogólnie trochę na początku to było zbagowane, ale jakoś się udało. Znalazłem tutaj także złoto. No i dokopałem się do pierwszej jaskini, w której było pełno creeperów i jakichś takich pillagerów z diamentami. Tak więc wyjaśniłem creeperów. W ogóle też było pełno pająków jaskiniowych, które mnie mega denerwowały. Rozwaliłem creepery, w ogóle tutaj ładny klacz siadł, bo inaczej to kolejny totem by poszedł się, że tak powiem, <laughs> walić, ale niestety za chwilę to się stało i straciłem kolejny totem przez pająki jaskiniowe, bo no nie lubię ich. Bo niestety, ale no potężne są. Zabiłem tutaj tego zaginionego górnika, ale jednak nic nie dał. Wykopałem pierwsze diamenty, żelazo, przepaliłem sobie rybki, które wcześniej upolowałem, znalazłem emeraldy, no i także złoto wykopałem. Później postanowiłem wszystko przepalić i próbowałem się przespać, ale niestety na tym świecie się nie da przespać. Kolejny portal chciałem zrobić, ale niestety znowu nie pykło, ale gdy już zrobiłem, no to nie dało się go podpalić, bo no po prostu nie działał na tym świecie. Tutaj potężna akcja wpadnięcia do lawy. Następnie zwiedzając ten świat znalazłem potężny cave, no i tutaj ekscytująca walka z pająkami. One są małe, trudno je trafić, ciągle no zatruwają życie, że tak powiem. Szybkie diamenty i postanowiłem się wykopać stąd, bo nie miałem już żarcia, zostały mi tylko dwie rybki. Podczas wykopywania się natrafiłem na mega wielki otwarty teren, na którym były rudy na wierzchu. Jednak ostatecznie chciałem wyjść z tego, bo totalnie żarcia nie miałem, została mi ostatnia rybka, więc przeteleportowałem się do normalnego świata i wyszedłem, ale niestety zacząłem mieć potężne lagi. Już nie pamiętam, co było powodem, ale jakoś udało mi się to naprawić w późniejszym okresie. Myślałem, że to przez tekstur packa, dlatego zmieniłem tekstur packa i dlatego na początku był inny tekstur pack niż później, na przykład te liście nie były takie 3D. Znalazłem także kolejny ul, w którym w ogóle wziąłem sobie butelkę miodu. Nie wiedziałem, że to zdenerwuje pszczołę i mnie zatruła, ale uciekłem stąd i na szczęście przeżyłem.
Na pół HP, ale przeżyłem. No i tutaj przy ogarnianiu tego teksturpaka niestety coś nie pykło i po prostu usunąłem liście, bo myślałem, że to przez to mam takie lagi. No i wyglądało to tak, ale trochę pokombinowałem i naprawiłem już to. Możecie dać znać, czy lepiej, żebym grał z shaderami, czy bez shaderów, bo na przykład tutaj na tym biomie wyglądało to mega ładnie i ogólnie Minecraft z shaderami wygląda o wiele ładniej, więc możecie dać znać, jak wolicie, czy z shaderami, czy bez. Tutaj <laughs> zrobiłem bardzo fajną akcję, bo zacząłem budować się nad lawą z drewna, więc XD. A ogólnie to było na biomie dodanym przez datapaka, taki wulkaniczny. Znalazłem wioskę, zabiłem golema, który dał mi w ogóle totem. Przespałem się i witam was w 9. dniu. Znalazłem w tym dniu wieżę pillagerów, która została zmodyfikowana przez datapack, której no był zwyczajny lód, jak na wieżę pillagerów przystało, czyli nic ciekawego, jedynie marchewki wziąłem i tyle. Następnie znalazłem dżunglę i potężną wioskę pustynną, bo mam datapacka, który zmienia wioski pustynne na takie ładniejsze i eksplorowałem je, w sumie nic ciekawego w nich nie było takiego do zebrania, więc pokazuję wam tylko takie slajdy, jak coś zbieram. Ogólnie mega dużo było biegania po niej, bo pełno tych domków było i dosyć duże te domki były, z wieloma skrzyniami, ale no niestety nic przydatnego zbytnio w nich nie było, jedynie co to żarcie. Żarcia było pełno, mógłbym sobie zagwarantować żarcie na całą grę. Zebrałem piecyki, bo czemu by nie? I w tej wiosce był w ogóle generator kobla i stone'a, w sumie dobry pomysł na jakiegoś skyblocka. Przespałem się i w tym dniu poszedłem do tej dżungli, w której miałem potężne lagi, miałem dosłownie, nie wiem, 20 FPS-ów, więc dlatego nagranie tutaj może być tak zlagowane i szybko z niej wyszedłem, bo mnie to denerwowało, że lagowało strasznie. Chcąc otworzyć skrzynkę, zaatakował mnie topielec z trójzębem i zabiłem go i wypadł trójząb, więc PogChamp z pierwszego utopca. Znalazłem portal, oczywiście wziąłem itemki ze skrzynki. Znalazłem opuszczony statek, który był zakopany, odkopałem go i znalazłem mapę skarbów, więcej nic ciekawego nie było. Przespałem się i w tym dniu poszedłem do statku, który wygenerował się dzięki datapakowi. Ogólnie na nim były pigliny i gra to widziała jako bastion, więc dlatego dostałem achievement, kiedyś to było. Znalazłem obok statek, w którym było kilka diamentów i totem. Metodą drag clicka pozyskałem powietrze w tym statku, żeby nie musieć wychodzić na powierzchnię. Postanowiłem się strajdować z piglinami, ale dostałem potężną bombę, że zostało mi 2,5 serduszka od Brutala. Następnym razem zostało mi 1,5 serduszka po strzale od niego. Zrobiłem sobie żelazną siekierkę i zajrzałem do skrzynki, w której było dosyć dużo diamentów i mapa skarbów. Postanowiłem zabić te wszystkie pigliny, które tutaj były. Jednego zostawiłem, żeby mi strajdował trochę tego złota. Były perły, więc nie musiałem szukać pereł na zabicie smoka. I tutaj były zwyczajne skrzynki ze skarbu oraz blok złota. No i w beczkach były fajerwerki i fire charge. Postanowiłem sobie zmodyfikować ten statek, bo postanowiłem, że tutaj zamieszkam na jakiś czas, więc zniszczyłem, żeby było więcej przestrzeni.
Postawiłem skrzynki i wrzuciłem do niego zbędny lód. Postanowiłem, że zniszczę sobie jeden żagiel, bo był useless i tylko miejsce zajmował. Przespałem się i w dniu 12 chciałem zabić tego piglina, jednak jakoś tak wyszło, że go nie zabiłem i wziąłem od niego lód i zacząłem się z nim dalej tradować. Niestety, ale uciekł mi przez to, że chciałem zabrać lód, ale zamknąłem go na szybko, bo poleciał na złoto. Później poszedłem szukać skarbów i znalazłem taki domek rybaka, w którym totalnie nic nie było, wszystkie skrzynki były puste. Znalazłem pierwszy skarb, w którym były dwa diamenty, trochę złota, trochę żelaza i TNT. Przespałem się na dnie oceanu i witam was w dniu 13. Znalazłem kolejny statek i wiedząc już, że pigliny nie potrafią pływać, po prostu je zwabiłem do wody i tak ograbiłem sobie ten statek, w którym było no kilka diamentów i w sumie lód był podobny. I mapa skarbów druga w ogóle prowadziła do tego samego skarbu. Nie wiedziałem, że tak się da, więc myślałem, że to jakiś inny skarb tutaj jest, więc miałem takiego mindfucka lekkiego. Wróciłem do swojego statku i patrzę, a tu ten piglin jeszcze jest. Chciałem, żeby w sumie zniknął, ale jakoś sobie chyba wytradował czapkę i sobie ją założył. Tak więc został i nie zniknął. Więc w sumie fajnie, będę miał towarzysza. Przespałem się i dzień 15. Zrobiłem portal do Netheru i podpaliłem go, ale niestety Nether tutaj na tych datapakach jest tak ciężki i ogólnie mega zlagowany był, bo miałem tutaj bardzo mało FPS-ów, w ogóle zespiłem się na bazalcie, więc na najgorszym biomie. W jakiejś takiej strukturze się zespiłem, w której były blazy, które w ogóle nie dawały ani pałek, ani nic i miały 5 totemów, które trzeba było im zniszczyć i dopiero można było je zabić, a biły potężny damage, więc przez to odpuściłem sobie Nether na jakiś czas. I tutaj zabiłem drugiego tego blaze'a, ogólnie kilka ich zabiłem, ale nie chcę wam tego pokazywać, bo nagrania ogólnie są mega zlagowane. I z jednego z nich wypadła książka, która no miała dosyć słabe enchanty. Zrobiłem sobie diamentowy set, przespałem się i postanowiłem, że zrobię sobie pole, żebym miał jednak troszkę żarcia, bo z żarciem było średnio, bo nie wziąłem go za dużo z tamtej wioski. Znalazłem kolejny ul, który był trochę inny od reszty, ale go zlutowałem. Następnie się przespałem i na powitanie zombiak mnie podpalił, tak więc no. W mineshafcie, który był obok, znalazłem sobie minecarta ze skrzynką, w której był totem Among Usa, <laughs> więc no. Następnie przetransportowałem villagera do bazy, jednak źle popłynąłem i musiałem wracać się, bo myślałem, że dopłynę tutaj, ale no niestety nie dopłynąłem i musiałem po prostu robić dziurę, przez którą będę mógł przepłynąć z villagerem. Chwilę to zajęło, ale ostatecznie się przekopałem i przetransportowałem tego villagera obok mojego statku. W górze wykopałem mu małą dziurę, ogólnie pulpit mu postawiłem i na razie tak został. Znalazłem także diamenty, ale jednak postanowiłem, że zostawię sobie je na czas, jak będę miał kilof z fortuną. Znalazłem następne diamenty, które także postanowiłem, że na razie nie będę wykopywał. Chcąc zrobić enchant, zrobiłem zagrodę, w której zamknąłem kilka krów, ale niestety za długo jej nie miałem, bo za chwilę dwa creepery wysadziły mi ją, więc musiałem od nowa ją budować. Trochę wyrównałem terenu przy niej i zabudowałem te krowy. Następnie próbowałem dać zombiekowi itema, żeby nie zniknął, ale średnio chciał wziąć. Zrobiłem także plantację trzciny cukrowej, rozmnożyłem sobie krowy.
Wykopałem obsydian na portal i udało mi się w końcu dać zombiakowi itemek, żeby nie zniknął, ale niestety spalił mi się i nie dotarł do tamtego miejsca, gdzie był villager, więc F sytuacja. Następnego villagera ogarnąłem z jaskini pod tym villagerem i ogólnie takim sposobem go tam transportowałem, ale oczywiście za wysoko go przetransportowałem i on zginął. I niestety ponownie musiałem transportować zombiaka. Tym razem dałem kilku zombiakom blok, żeby jak jeden mi nie wyjdzie, to żebym miał kilku w zapasie, zakopałem ich w dziurze. Przyszedł także Enderman, którego sklepałem i dał mi perłę, więc pokrzamp. W końcu udało mi się przetransportować tego zombiego na górę i wykopałem mu specjalną dziurę, w której go zostawiłem w łódce. Ogólnie bił mnie trochę, ale udało się. Chciałem zdobyć od villagera mending, ale niestety się nie udało, więc po prostu postanowiłem, że wytraduję się za kartki i tak przebiegł mój pierwszy trade z villagerem. Dzięki emeraldom kupiłem sobie biblioteczkę, którą postawiłem i miałem w końcu enchant na 30 level, ale niestety zbyt ciekawych enchantów nie miałem, więc postanowiłem, że na razie nie będę niczego enchantował, ale zaryzykowałem i zenchantowałem kilof, który siadł mega dobry, bo szczęście 3, niezniszczalność 3 i wydajność 4, więc PogChamp totalny. Poszedłem wykopać te diamenty, które zostawiłem wcześniej, przepaliłem sobie całe złoto z wyprawy i żelazo, przetransportowałem kolejnego villagera i poszedłem do Netheru, który był mega ciężki i myślałem, że z tych blazów wypadają pałki blazów, ale no niestety nie wypadło mi ani jedna, zabiłem ich dosyć dużo, więc poszedłem szukać fortecy i trwało to kilka dni, bo ogólnie poszedłem w nie w tą stronę i musiałem się wracać, bo nie było totalnie nic i ciężko się ogólnie po tym bazalcie chodzi, więc poszedłem w otwartą stronę i nafarmiłem sobie kilka pereł, aby móc się przeteleportować dalej, żeby nie musieć biegać i w końcu znalazłem fortecę. Pierwsze co to zabiłem Blazy, niestety mnie zrzucił i nie siadł mi klacz. Nafarmiłem sobie kilka pałek, wiadomo, straciłem przy okazji totem i znalazłem taką ciekawą strukturę, która też się wygenerowała dzięki datapackowi. Było tam głównie złoto i złote itemki, więc nie pokazuję wam, jak to eksploruję. Jedynie ciekawa rzecz to guźce mnie zrzuciły na dół do lawy. Nie udało mi się sklaczować, ale ostatecznie udało mi się wyjść bez straty totema, więc PogChamp, udało się. Wróciłem z Netheru do domu i zrobiłem kilka oczu kresu, żebym mógł dowiedzieć się, gdzie jest portal. Naprawiłem sobie diaksowy set, bo był już trochę zniszczony i zacząłem przygotowywać się do starcia ze smokiem. Pozyskałem trochę flinta i trochę piór od kurczaków, żebym mógł zrobić strzały, żebym mógł zniszczyć, wiadomo, wieżę smoka. No i okazało się, że ten portal był mega niedaleko mojego miejsca zamieszkania, więc PogChamp. Trzy oczy rzuciłem, wszystkie wypadły. No i ostatecznie wyłączyłem shadery, żeby było więcej widać w wodzie, bo myślałem, że tutaj jest exposed, ale niestety nie był. I rzuciłem ostatnie oko, które mnie nakierowało na Strongholda. Niestety wkopałem się źle i musiałem wychodzić, jedynie co to tutaj tą grodę znalazłem i drugi raz się wkopałem i też nic nie było, więc XD.
Jedynie co to była lawa, w którą wpadłem. Ale na szczęście dźwięki mobków zdradziły, gdzie jest ten stronghold, więc po szybkiej walce z mobami pozostało mi znaleźć portal, który szukałem mega długo, bo niestety, ale ten stronghold okazał się mega wielki i potężny. Przy okazji znalazłem sobie spawner, więc będzie można mob grinder zrobić w przyszłości. I w końcu znalazłem portal. I tutaj głupotę zrobiłem, bo przespałem się i zniszczyłem to łóżko, co nie było mądrą decyzją, ale portal był odpalony w ogóle. Czai się to odpalony. <laughs> Legit no scam. Legit, legit. On był odpalony, wiecie, o co chodzi. <laughs> Więc wszedłem do portalu w ogóle, na początku się wystraszyłem, bo zacząłem latać, ale za chwilę się wszystko wczytało. Jako profesjonalny gracz Minecraft chciałem zabić smoka łóżkami, ale niestety nie pykło, bo dwa łóżka mu wsadziłem i wyleciał, więc F sytuacja. Zniszczyłem wszystkie wieże łukiem. Ogólnie mój aim z łuku jest przepotężny, więc musiałem wchodzić na kilka wież i je zestrzeliwać ręcznie. Zacząłem strzelać do smoka, bo już wszystkie wieże były zestrzelone i smok w końcu sparczował, więc dostał strzałę w łeb. No i dalej próbowałem zabić go łóżkami, ale no niestety no mój skill zabijania łóżkami no jest średni, bo w ogóle jednego łóżka nie dostał, uciekł se. Chcąc wsadzić mu ostatnie łóżko, podskoczyłem i zrobiłem watera, więc pokczamp, ale no niestety nie pykło mi, bo wybił mnie i zniszczył mi totem. Jakbym nie zrobił tutaj tego watera, to byłby koniec tej serii, <laughs> więc szybko by się zakończyła. Szybko postawiłem łóżko i crafting i zabiłem tego smoka, bo nie chciałem już czekać na kolejnego percha. Ugasiłem ogień, żeby tutaj exp się nie spalił i zebrałem całego expa i ostatecznie miałem 66 level. Zebrałem sobie jajo smoka, bo dlaczego by nie? No i tutaj jest właśnie to, o czym mówiłem, czyli zniszczyłem tamto łóżko i tepnęło mnie na spawna i musiałem biec 2000 kratek do domu. Wszedłem do End City, poszedłem niestety w drugą stronę niż było to End City. Tepnąłem się perłami i no niestety musiałem wracać z powrotem, bo ustawiłem sobie maksymalny render distance i obróciłem się i tam było to, nie wiem, w ogóle dziwię się, czemu ja tego wcześniej nie zauważyłem. Shulkery są mega denerwujące, ciągle mnie uderzały i ciągle lewitowałem i no. W skrzynkach w ogóle były strasznie słabe itemy, bo były klaty z klątwą uwiązania i z siekiery z Fortuną 2, więc no. Ostatecznie trochę tych shulkerów wyeliminowałem, tepnąłem się na statek, no i w tych skrzynkach też nie było nic ciekawego, ale w końcu miałem elytrę, więc można było lecieć i chciałem zrobić watera i niestety nie wyszło. I straciłem totem. Zrobiłem następnie potki, aby uleczyć wieśniaków, żeby wiadomo mieli niższe ceny, stonks ogólnie. I z tym męczyłem się mega długo, z tym uleczeniem villagerów, bardziej to z zagryzieniem ich, ale w końcu się udało i uleczyłem ich, więc no. Naprawiłem sobie seta, wiadomo, żeby się nie zniszczył, bo dosyć oberwał. I ogólnie w międzyczasie zenchantowałem sobie spodnie na enchant 4-3, ale no niestety nie nagrałem tego. I po uleczeniu jeden wieśniak sprzedawał 17 kartek za Emeralda, więc pokczam. I tutaj w ogóle raid mnie nawiedził, więc no. Szybko go zabiłem i ogólnie rozpoczął się raid na Nie wiem w ogóle jakim cudem, jak tu wioski nie było. No i zabiłem wszystkich tutaj z tego rajdu. Jeden w ogóle gdzieś został i później chyba zniknął, bo nie wiem, ten rajd się jakoś samoczynnie wyłączył, jak dalej poszedłem. Tutaj chciałem uzyskać mending od tego wieśniaka, dosyć długo mi to zajęło i w końcu mi się udało, więc kupiłem sobie pierwszy mending, żeby zablokować jego, wiadomo, trade'y. I tutaj chciałem sobie ogarnąć gunpowder na fajerwerki, wiadomo, żeby móc latać na elytrze. Tutaj ogarniałem kolejne enchanty i udało mi się zrobić Protection 4, Unbreaking 3 na hełmie, ale niestety w pozostałych enchantach nie było tak kolorowo. Postanowiłem jeszcze raz zagryźć villagerów, żeby, wiadomo, mieli jeszcze niższe ceny. Niestety villager uciekł. Na szczęście zombie villagera udało mi się zatrzymać, więc pozostało tylko przetransportować tego villagera tam, gdzie był. Zenchantowałem elytrę na Mending i Unbreaking 3 i po długim czasie w końcu udało mi się wieśniaków doprowadzić w swoje miejsca i ten jeden miał mending za jedną książkę i jednego emeralda, więc PogChamp totalny, kupiłem ich trochę. Następnie ogarnąłem mob grinder ze spawnera. Ogólnie nie był on jakiś wydajny, bo strasznie dużo miejsc do oświetlenia było, też trochę oświetliłem, ale tego już wam nie pokazuję, bo to zwyczajnie jest nudne. No i tutaj stało się coś niezbyt fajnego, bo skraszowało mi nagranie i tutaj widzicie, że tutaj wszystko było dobrze nagrane, ale w pewnym momencie mi się zwiesił po prostu ekran. No i dosłownie 3 godziny nagrania się zlagowało i no. Ale ogólnie tam zbyt dużo ciekawego się nie działo, bo dałem kuzynowi, żeby pozabijał trochę mopki, żeby level trochę zwiększyć. Jedynie co zrobiłem, to miecz, na którym dałem kilka tam enchantów, kupiłem mending, żeby się nie niszczył i zenchantowałem go chyba tam na Sharpness 4. Jeżeli będziecie mnie oskarżać przez to, że oszukuję, to beka z was. No i tutaj pokazuję wam jeszcze, że no kilka nagrań się skraszowało dosłownie. Kilku dwugodzinnych nagrań, bo wtedy mój kuzyn zabijał te zombiaki i po prostu nie ogarnął, że nagranie się zlagowało, bo on się nie zna. I jak ja przyszedłem, no to naprawiłem to. Ogólnie wszystko jest przez OBS-a i zlagowało się tak dosłownie 10 dni, więc no. I myślę, że to już by było na tyle. Ogólnie dajcie znać, co sądzicie o takich filmach. Sorry, że tak troszkę chaotycznie mówię, ale nie mam żadnego scenariusza napisanego ani nic. Mówię to po prostu wszystko z głowy, więc zostawcie łapkę w górę suba z dzwoneczkiem, bo naprawdę dużo czasu poświęciłem na ten film. Nagranie samego tego to z 20 godzin materiału było, ciągle mi się dysk zapełniał i musiałem stare nagrania usuwać, więc dajcie znać, co sądzicie o tym filmie. Dajcie znać też, czy grać na shaderach, czy bez. Ogólnie wiem, że te totemy trochę zbyt OP były. W późniejszym czasie je usunę spokojnie, ale wydaje mi się, że lepiej jest, jak mam te totemy, niż jakbym miał ciągle nowe światy robić, bo tak to by było bez sensu, bo ja ciągle bym ginął, bo ja w Minecrafta, no to jak mówiłem na wstępie, no to jedynie w Bedwarsy jak coś grałem, więc no, dzięki za oglądanie i nara!